Kolejny duecik. Piotrek, Kasia. Jesteście oboje bardzo rockowi, ale żeby było trudniej, zaśpiewacie piosenkę New Radicals, You Get What You Give. Myślę, że będziecie musieli naprawdę popracować, szczególnie ty, Piotrek, żebyś mógł w tej piosence pokazać siebie.
Kasia i Piotr byli zachwyceni decyzją Ani.
Tyle jest pięknych piosenek na świecie, dlaczego akurat ta? Nie przesadzaj.
Bądź Elvisem, no, chociaż raz w życiu.
Wake up, kids, we've got a dreamer's disease.
Stary, tak to zaśpiewaj!
Got you down on your knees, so...
Żadna z nas się nie czuje dobrze w tym utworze, tak do końca. To nie jest nasz klimat. My wiemy, że Ania zrobiła to specjalnie, żeby nas tak trochę też zmotywować może do jakiejś, nie wiem, cięższej pracy.
Podczas prób Kasia usłyszała kilka rad na osobności.
On ma swój świat, taki całkiem niezły, k***a, teraz to widać.
No.
Myślę, że nie próbuj jakimś takim tańcem, wiesz, bądź tą PJ Harvey.
Do niego? Dobra.
Piotr czuje, co się święci. Jakie rady otrzyma od Ani?
Już wszystkim się wydawało, że jesteś takim super ekstra faworytem, ale na szczęście okazało się, że tylko w rockowych piosenkach dobrze brzmisz.
Jesteś na tyle dobry, że właściwie zwalniasz się sam z obowiązku pracy nad sobą.
Opanowałeś sobie parę ładnych scenicznych ruchów.
Nie, no masz to, słuchaj, nie ma co być piany.
Trzymanie mikrofonu masz opanowane.
Masz to.
Dobrze się czujesz.
Jesteś rock and roll star.
No.
Tylko rusz dupę, zrób coś jeszcze innego niż to, co robisz.
Jak czuje się Kasia, walcząc z faworytem Ani?
Walczysz z największym faworytem w mojej grupie.
I to jest najprostsze, bo on jest faworytem. Ty jak przegrasz, to nikogo nie zaskoczysz.
Po prostu masz od razu utrudnione zadanie na dzień dobry.
Nie, masz elegancko lekko, naprawdę. Gdybyś walczyła z osobą bardzo siebie podobną, to miałabyś ciężko, musiałabyś się spinać. Ty tylko może zaskoczysz pozytywnie w tej chwili.
Chcę poważnie o tej rozmowie zapomnieć, ponieważ namąciła mi w głowie za dużo, za bardzo. Jedyne, co teraz chcę, skupić się po prostu na swoim wokalu piosenki.
Program The Voice of Poland technologicznie wspiera Sony, producent notebooków Vaio.